Witajcie na kolejnych zajęciach. Dzisiaj pokażę Wam, jak przygotować statek z wytłaczanki po jajkach. Zapraszam! Do przygotowania zadania potrzebne nam będą kolorowe kartki, wytłaczanka po jajach, farba akrylowa bądź plakatowa w wybranym kolorze, pędzelek, sznurek, nożyczki, klej, ołówek oraz patyk do szaszłyka. Dolną część wytłaczanki malujemy na wybrany kolor, bo szary statek wydaje się mało atrakcyjny. Gdy kadłub jest już gotowy, teraz pora na przygotowanie masztu. W tym celu bierzemy kolorową kartkę papieru. Możecie ją dowolnie wyciąć, na przykład w kształcie trójkąta lub prostokąta. Ja mam prostokąt o wymiarach 10,5 na 16,5. Jeśli nie macie takich kolorowych papierów, możecie ozdobić je sami za pomocą pisaków, kredek czy naklejek. Kiedy maszt jest już przygotowany, wystarczy go przekuć patyczkiem do szaszłyka i przymocować do kadłuba statku. Następnie przygotujemy sobie girlandę. Z kolorowych papierów wytniemy sobie prostokąty. W moim przypadku będzie to wymiar 3 cm na 7.
Wycięty prostokąt składamy na pół. Wyznaczamy sobie środek i odcinamy z obu stron części tak, aby powstał nam podwójny trójkąt. I takich trójkątów przygotowujemy sobie kilka. Gdy mamy przygotowane już wszystkie trójkąty, przyklejamy sobie je do sznurka. Gdy girlanda jest już gotowa, mocujemy ją do kadłuba oraz do masztu. W maszcie robimy sobie dziurkę.
Przywiązujemy. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Zapraszam na kolejne zajęcia, a tymczasem śledźcie nas na naszej stronie internetowej www.lubenia.pl w zakładce Kultura. Do zobaczenia!